Pośrodku saskiej Szwajcarii w Niemczech wznosi się potężna twierdza Königstein, która stanowi jedyny w swoim rodzaju przykład europejskiego kunsztu budowy twierdz w stylu późnego gotyku, renesansu, baroku i stylu budowlanego panującego do końca XIX wieku. Można tutaj podziwiać najstarsze zachowane koszary w Niemczech, najgłębszą studnię w Saksonii, pierwszy saksoński kościół garnizonowy oraz kopię legendarnej wielkiej beczki na wino Augusta Mocnego. Pierwszą budowlą na terenie obecnej twierdzy był wybudowany przez Czechów w XIII wieku zamek warowny. W górnołużyckim dokumencie granicznym wymieniony jest jako lapis regis, czyli kamień królewski. Zatem Königstein to kamień królewski. Stąd powstała nazwa twierdzy. Zamek ten stanowił granicę między należącymi do Królestwa Czech Łużycami a niemiecką Marchią Miśnieńską. Na początku XV wieku saska dynastia Wettynów przejęła go w swe posiadanie, jednak dopiero w 1459 roku rejon ten został prawnie wcielony do Saksonii. W połowie XVI wieku rozpoczęto przebudowę zamku na twierdzę. Prace trwały do 1731 roku. Książę elekt Chrystian I nakazał rozbudowę zamku. W kolejnych stuleciach następuje na bieżąco modernizacja budowli obronnych, co spowoduje, że żaden wróg nie odważy się zaatakować. A w niespokojnych czasach sascy królowie i książęta szukają schronienia za grubymi murami twierdzy. Przechowują tutaj dzieła sztuki oraz skarb państwowy. Natomiast z powodu pięknej okolicy twierdza jest również ulubionym miejscem wycieczkowym dla dworu saskiego i miejscem organizowania licznych festynów. W 1563 roku wywiercono tu pod kierownictwem mistrza górnictwa z Freibergu, Martina Planera, najgłębszą studnię w Saksonii o głębokości 152,5 metra. Zabezpieczenie zaopatrzenia w wodę było ważnym warunkiem dla funkcjonowania twierdzy. Za czasów panowania Augusta II, elektora saskiego, a zarazem króla Polski, bramę wjazdową ozdobiono kartuszem z herbem I Rzeczypospolitej.
Wyjątkowym elementem wyposażenia twierdzy, o której już wspominałem, była wielka i bogato zdobiona beczka wina o pojemności 239 hektolitrów, wykonana na zlecenie Augusta II. Beczka była również ozdobiona herbem Rzeczpospolitej. Obecna, znajdująca się w twierdzy, jest jej kopią. Od 1588 twierdza pełniła także rolę więzienia. W tej nigdy nie zdobytej saksońskiej Bastylii przetrzymywany był wynalazca porcelany Johann Friedrich Böttger, który był chroniony przed innymi książętami. Za panowania króla Augusta II Mocnego w twierdzy byli więzieni m.in. kanclerz elektoratu Saksonii Wolf Dietrich von Beichlingen, synowie Jana Sobieskiego, Jakub i Konstanty oraz kanclerz Jan Stanisław Jabłonowski. Twierdza była przerażającym miejscem zamknięcia dla słynnych więźniów, jak socjaldemokrata August Bebel czy pisarz Frank Wedekind. Do roku 1922 twierdza Königstein była jednym z najbardziej znienawidzonych więzień w Saksonii. W 1866 roku po przegranej dla Saksonii prusko-austriackiej wojnie twierdza przechodzi pod dowództwo pruskiego komendanta z pruską załogą. W czasie niemiecko-francuskiej wojny twierdza została pierwszy raz użyta jako obóz jeniecki. Następnie w czasie I wojny światowej jako obóz jeniecki dla rosyjskich i francuskich oficerów. Podczas II wojny światowej twierdza służy jako obóz jeniecki najpierw dla polskich jeńców, a później dla francuskich generałów i oficerów. Od października 1939 roku w tutejszym obozie Oflagu 4B przebywało 26 polskich generałów, m.in. generał Franciszek Kleeberg, w wojnie obronnej dowódca samodzielnej grupy operacyjnej Polesie oraz 350 oficerów z ordynansami. Po bitwie pod Kockiem generał Franciszek Kleeberg w niewoli przebywał półtora roku. Poważnie zachorował na serce i 5 kwietnia 1941 roku zmarł w szpitalu wojskowym w pobliskiej drezdeńskiej dzielnicy Weißer Hirsch.
Twierdza nigdy nie została zdobyta. Jedynie w połowie XIX wieku udało się miejscowemu kominiarzowi wdrapać na skały i dostać się do twierdzy. Natomiast w czasie II wojny światowej jeden z francuskich generałów uciekł z twierdzy, spuszczając się po linie. I udało mu się uciec z niemieckiej niewoli. W 1945 roku załoga twierdzy przekazała władzę francuskim jeńcom wojennym, którzy następnie zostali ewakuowani przez amerykańską jednostkę specjalną, a twierdzę zajęła Armia Czerwona, która uruchomiła tu lazaret. W 1949 roku twierdza Königstein służy jako poprawczak dla politycznie niewygodnej niemieckiej młodzieży oraz dla osób, które w wyniku zawirowań wojennych popełnili przestępstwa. Dopiero w 1955 roku powstaje tu Muzeum Historyczno-Wojskowe, które warto zwiedzić, a z którego rozpościerają się przepiękne widoki na saksońską Szwajcarię.